Witam wszystkich. Dziś chciałbym Wam zaprezentować pięknego Hyundai'a i30. Samochód z polskiego salonu. Miał jednego właściciela, jest całkowicie bezwypadkowy w oryginalnym lakierze. Silnik 1.4 MPI, benzyna, przebieg 68 tysięcy. Jakieś 4000 temu, chodźcie zobaczyć, jak wygląda w środku. 4-5 tysięcy temu wymienione filtry i oleje, tarcze przód, tarcze tył, klocki hamulcowe przód, tył. Samochód bardzo zadbany, w ogóle w środku niezniszczony. Obejrzyjcie, moja operatorka Wam wszystko dokładnie pokaże. Samochód naprawdę niezniszczony dla osoby, która ceni sobie uczciwy zakup. Myślę, że nic tutaj nikogo w tym samochodzie nie rozczaruje. Samochód świetnie się prezentuje, ma nowiutkie opony założone. Gdyby ktoś był tym samochodem zainteresowany, dzwońcie, piszcie, można go kupić w naprawdę niezłych pieniądzach i cieszyć się długo niezawodnością, jaką gwarantuje Hyundai. Do usłyszenia i do zobaczenia.